Już mnie boli.
Siemano, witamy w najnowszym odcinku Bungee, w którym...
Już, już mnie boli, jeszcze kurwa nie zaczęli, już mnie boli.
Zagramy w ciuciu babkę.
Ale...
No ale na specjalnych oczywiście zasadach, bo Bungee nic nie potrafi robić normalnie, więc jest mały dodatek, a jest nim...
Paintball.
Sprawdzamy, czy boli.
Poka.
Jednak boli. Ciuciu babka stoi na środku, ma zasłonięte oczy, ma na sobie karteczki, każda karteczka to jest punkt, a my próbujemy mu zerwać karteczkę, z czego ciuciu babka wali do nas serię, a my z paintballa.
Każdy tak naprawdę usłyszany dźwięk równa się z tym, że ciuciu babka powinna no, próbować nas wyeliminować. Mamy trzy życia, także jeżeli zostaniemy trzy razy trafieni, to odpadamy.
Lorda Wil, y, bardzo dobrze mi mija, dziękuję.
Ciuciu babka ma tak naprawdę ułatwione zadanie, ponieważ gdzie się nie poruszymy, wszystko słychać.
Są liście.
No chyba, że nie wiem. Nie no, czołganie.
Nie ma szans.
Nie no, jeszcze gorzej.
<laughs> Nie ma szans.
No nie.
A zwycięzca tego wielkiego pojedynku zgarnia...
Samochód!
<laughs> Pięć koła zgarnia zwycięzca.
Wow!
Tak, są z nami oczywiście specjalni goście, niebywałe osoby i persony internetu, które no rozwijają się w niezatrważalnym tempie.
Po prostu są wschodzące gwiazdy influencerów.
A nie jest to na pewno Tuszol, <laughs> czyli nasza dzisiejsza ciuciubabka. Jak chodzi o pieniądze, to zawsze wygrywam.
Przyszedłem po łatwą kaskę. Wygrywam.
Ja nie mam nic do stracenia.
Bóg honoryszyzna.
Boję się dostać kulki, ale mam sposób, żeby to obrócić.
Widzowie, oczywiście na starcie przypominam wam o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, bo dalej...
Bo na pół miliona dzieją się grube rzeczy. Tuszol, mógłbyś dać seryjkę?
Y, wiecie co? Tak myślę. Kiedyś tak, znaczy kiedyś. Ostatnio tak myślałam, kurczę, fajnie byłoby wystąpić w jakimś odcinku z Bungee, nie? Mówię, kurczę, no chciałabym, chciałabym kiedyś. Potem patrzę na te odcinki i mówię, ni chuja, nie, ni chuja, nie. <laughs> Nie, nie, dzięki. <laughs> Tak, mi się tak, tak zmienia, mi się to dosyć bardzo.
Tam?
A proszę bardzo.
Ale nie w kogoś.
Nie! Ten, w beczułkę.
No.
Nie bój się, ziomek. Będzie git.
Alan oczywiście jest bez maski. Widzowie, po finalnych ustaleniach, bo tutaj oczywiście zasady się zmieniały i doszliśmy do wniosku, że każda jedna zdobyta karteczka to jest dwa punkty, ponieważ jakby ktoś na przykład w ogóle nie zdobył karteczki, a przeżyłby, to ma trzy punkty za darmo.
Czyli podsumowując wszystkie zasady. Mamy trzy życia, każde życie to jest jeden punkt, każda zebrana karteczka są dwa punkty, karteczka z jajeczem są cztery punkty.
Jajeczka.
Jeżeli dostaniesz kulkę, to musisz wrócić na resp i wszyscy zaczynamy z respa.
Resp jest czerwony.
Resp jest czerwona flaga.
To się idę zrespić, k***a.
To idziemy się zrespić. Let's go. Dobra, Gumiś, podejdź do każdego i spytaj się o jego taktykę. Moją taktyką jest to, co zawsze, czyli bronienie się kolegami. Będę planował, żeby mój kolega, który będzie obok mnie, robił za moją żywą tarczę, a ja tak szmyknę szybko. Jedna, druga, trzecia karteczka i mamy to.
Powiem tak, ja zapieram szybko, że, żeby wziąć mu, wyciągnąć to z będę miał łatwe cztery punkty, a reszta mnie pierdoli.
Jaka taktyka? Robimy, robimy tak, ogłuszamy karpia i zgarniamy szybkie punkciki.
Spokoj, Rui.
Szybkie ruchy, płynne ruchy i mamy łatwe punkty.
Taktyka jest prosta, wpieram innych na minę i karteczka z jaj to jest główny cel.
Kurwa, jaka taktyka?
Pokażę wam. On już
Ma zasłonięte oczy. Tak naprawdę czuję się to jak w domu, tak chodzę. On ledwo chodzi, to patrzcie, patrz, patrz. Chodź, chodź, pokażę. Ale chwila, k***a, nagrywam śmieciu na YouTube. Przepraszam za niego, to taki Patryk. Słuchajcie, no ja nigdy nie dostałem kulką paintballową, ale tu zauważyłem bardzo fajną tarczę. Taka ciężka, taktyka spalona. I tak w niego wjeżdżam. I nawet jak dostanę, nic mnie nie zaboli. I
Moja taktyka jest taka, że będę pizgał, ile wlezie, bo mam ochotę im zrobić krzywdę.
Dwa, jeden, mam.
Go!
Odblokowałem!
Jest, k***a, kolorowo. Tuszol, ty śmieciu!
Ej, bo się zerwałem. Zerwałem jedną, poszły k***a, wszystkie razem z taśmą. Ale dostałem k***a, w dupę. Jak coś, to te się nie liczą, nie? Bo zerwałem za dużo chyba, nie?
A to nie oddają?
Mu tyle. Kur... Cztery na raz.
Stój, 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 karteczka.
Zdjąłem mu z pitola.
Tak?
Kurwa. Już nie biegnę, bo nie po co. Wszystkie życia, nie? Mam karteczkę z pitola, mam karteczkę z ramion i mam trzy życia. Reszta mnie pier... Ale powiem tak, nigdy mało jeszcze, jeszcze chwilę.
Ale maskę załóż.
Kurwa, to jest ciężkie.
Nie ma kartek już!
To jest? Ja to k***a, kto tyle pozabierał? Ja wziąłem mu z pitola.
No ale podliczy punkty!
Ja nie mam ani kartki.
Ja nie dostałem, ani razu.
Jest chuj, ja się na przykład boję podejść, ona chuj, chuj go, nie?
Biegnę i stałem obok niego stary dwa razy. Tak, kulony, obok niego i wziąłem i tak mu wyciągnąłem z tego, nie?
Stary, ja leżałem na ziemi, on strzelił mi przed twarzą i cały ten k***a brud tam w ryj mi strzelił.
Dobra.
Mocne, nie?
Policzmy tak. Ile razy byłeś zerwać kartkę?
Dwa. To dwa
Czyli masz dwa punkty. Ja byłem dwa.
Cztery.
No ale potem, no ale cztery punkty. Ja też mam cztery, ty masz cztery. Ile razy zerwałeś mu coś? Zero.
Serio?
Ja mu zerwałem z ramion I z jaj.
Z, i z jaj. Czyli masz sześć.
Brwi, jakie on ma brwi, patrzcie to. Jaki k***. Co ty k***a?
Nie, normalnie.
Widzowie, teraz się nie udało, ale Dawid też nie zdobył kartki, więc teraz ja tam
A ja myślałem, że wziąłeś na początku.
Nie, mnie tak przeszył paraliż przez chwilę, jak tu leżałem pod autem.
Tak?
Ja mówię, k***a, nie wstanę, bo dostanę.
Panowie, czy jesteście gotowi? Tak! Gotowi!
Wydaje mi się, że ciężko jest nagrać paint, paintballowy content.
Spokojnie, nie będzie. Patrz tak. Dzinold za tobą!
A co roją?
Przed tobą jest mork! Przed tobą!
Jaj, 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 nie. Tak? Jaj, no.
Dobra, idę.
Uśmiechnięta buźka.
Dzięki Duncana za dwadzieścia cztery miesiące suba, witam cię serdecznie.
Za tobą! Za tobą! Man down! Man down! Dostałem!
Zajmij go czymś, bo tam nigdy nie przyjdę! Kurwa. Ej, ja nie wiem, jak wy macie psychę tam podejść, nie? Im, im bliżej jest gorzej, nie?
No i dzięki za piąty miesiąc.
Ale jak będzie ktoś inny teraz z babką, to zdobędę.
Ale ja chcę być
Cztery! Podliczamy.
Wygrał, ale no wygrał on. trzynaście punktów ma kaleson, trzynaście punktów ma mork.
Stary, ja tego podbiegam.
za Te dwie rundy. Czyli ex aequo mają pierwsze. Te zasady tak naprawdę to są. Kogo to k***a chodzi?
Ważne, żeby ktoś dostał.
Ważne, żeby ktoś dostał k***a z kuli.
Teraz Bandura będzie ciuciu babką, ja wchodzę do gry, pokażę wam, co to jest kurwa. Urkuj kota, kurwa.
Stoisz z markerem, idę. Fu, kosa, tuszol, fu, pchamy cię i uciekamy.
Dobra, będzie tak pier... A wiecie, co będzie robił merghani? merghani będzie robił tak.
Tam będę stał, tam będę stał, tam będę stał z tyłu. I tak. Ej, idzie do ciebie!
Za tobą!
Ale jest w X-ach te kulki świst przy ryju. Widzowie, to jest wersja taka
Light.
Testowa.
Dla dzieciaków.
Tak, testowo, testowo.
Testowa wersja, czy to ma sens, to sens, ale my, jak będzie ciepło, to będzie, będziemy w samej gaciach
Ja myślałam, że miał takiego syfa wielkiego.
On ogólnie oszukuje jak chuj, ale dobra.
No on patrzył, to jest chuj.
Ty śmieć.
Dobra, trzecia runda! Trzy, dwa, jeden, Bungee!
Wow. Patrzcie, jaki dostałam obiad. Wow.
Cyckelele jest w przedszkolu od czterdziestu trzech miesięcy, no i kolejny, kto by to liczył, Kasixcute.
O, ja też nie wiem, to jest Dzięki za czterdziesty trzeci miesiąc subika. Buziaki dla ciebie, witam serdecznie. Obiad o dwudziestej drugiej. Tak szczerze powiedziawszy, to jest moje śniadanie, więc... Yy...
No. Także jem obiad na śniadanie w porze kolacji. Tak.
Wyżej celuj!
Tu strzelaj, pod tobą, pod tobą lewo! O! Dobrze!
Kurwa, nie mogę się ruszyć, nie. Szczepionkę, bezpośrednio szczepionkę k***a, dostałem.
Czekaj, stop!
Ej, widzieliście, co ja zrobiłem? Ja wydarłem kartkę i wypiłem głową w drzewo.
Masz, masz klimpę przestawioną.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Jak nie k***a, tato?
Nie, to...
Ej, ale coś mi strzeliło.
Las to nie jest twoje środowisko naturalne.
Ja pierdolę.
Mi się okulary wgniotły normalnie w ryj.
Uwaga, kręcę się. Raz.
Nie, on biegnie! Od spawna zaczynamy!
Pięć, start!
Oni są pojebani.
Kurwa, jak na to auto tak mnie trafił w dupę.
Ale mi wyolił. Nie pchajcie mnie.
Hecho, dawno mnie nie było.
Heho, Dankano. Dzięki za trzydziesty... Nie. Dankano, dzięki za subgifcika. I Call me Daniel, dzięki za ósmy miesiąc.
Dankano zwerbował jednego nowego przedszkolaka.
Eo.
Dalej! Kto dostał?
Ja dostałem. Ja.
No tak się zwijał, nie?
Ja tak dostałem w dupę, że...
Plecy masz tego śmiecia!
Dobra, wy... Plecy! Mu tym chyba na kartkę. No serio, nie mam, nie mam innej opcji zdobyć kartki. No już byłem tak blisko, już trzymałem i k***a, zaciął się broń, zacięła się broń. Dlatego jedyna opcja jest mu tym z... się mu zabrać.
Nie są w stanie do mnie podejść. Masz kartę jeszcze. Kto mnie popchnął za debil?
Ja, ale co ja mam zrobić, jak ja jestem, wiesz, skradam się do ciebie, a te k***y mnie sprzedają.
Pyszne.
No to cię popycham mhm. żeby nie umrzeć, kur...
Cześć, betoniara.
Debile, kamieniami nie rzucajcie.
Plecy masz po prawej!
Kalesanowska, k***o! Zamknij mordę, ty tacy k***ku! K***a mnie sprzedała!
Mogę?
No, no, masz jeszcze jedna jeszcze.
Nie, jedna. I jak zdobędę, to ci oddam, bo jeszcze ani jednej kartki nie mam.
Dobra.
Dzięki, mordo.
Nie ma problemu.
Widzowie, właśnie zdobyłem kartkę, byłem bliski śmierci i prawie dostałem. Tu mam farbę, serio, zobaczcie. W chuj pierdolę się, nie poddałem i zdobyłem tą kartkę. Tak trzeba grać, się gra się ma.
Oszust zwykły, to jest zwykły oszust. Kampi cały czas za drzewem i się nie rusza.
Dobra, ready, ready, ready!
Się cały od wody. Ale to idzie.
Za tobą jest, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą!
Chodź po karteczkę, Kubuś! Kto dostał?
Ale nie wiem gdzie, k***a. Kubuś! Idę, idę!
Magnum, kurwa! Akcja życia.
Jest samochód, lewo, śmieć, pszczółka się ucieka, ucieka. Pier... To jest przekupstwo, k***a. Wiedziałem, ty śmieciu!
A ci ręki wyrwałem.
Tak wystawił, a my nie no.
Kiedy ja wyrwałem?
Ja? Jedną.
Tak?
Tak.
Za sprzedaż kolegów karteczka.
Skąd?
Skąd? Miałem, kurwa! Miałem, miałem, nie
Patrz!
No miałem jedną karteczkę, No to sobie mieliście cztery.
Cztery.
Nie no, mi dał mork na nagrodę pocieszenia.
Ty.
Druga runda?
Tak.
To podliczamy teraz test z babką i finał.
Kaleson z Morkiem mają po dwadzieścia pięć punktów. Dobra, ch**, kogo te punkty już obchodzą, bo jest już takie zamieszanie.
Słuchajcie, jest zamieszanie, ale chodzi o to, że Patryk miał tyle resetów, nie pamiętam przez to, że trwało to
Przez y, zaczynają...
Siemano kurwa, dzięki, że jesteś.
Jeszcze głową w drzewo i tak dalej.
Nie krzyczcie na mnie, Greenbao, dzięki za trzeci miesiąc.
Chuj, bo, ja, bo chcemy nagrywać w świetle dziennym po prostu.
Finalnie punkty są jakie są, czyli k***a, kogo to obchodzi. I tak Mork z Kalesonem zebrali najwięcej, nikt z nimi nie ma, tu już się równa, więc tylko oni tak naprawdę sobie mogą coś wygrać.
Dobra, teraz ja jestem ciuciu babką i tutaj się zacznie tak naprawdę dopiero zabawa. Bo cela mam niezłego.
Dobra. Słuchajcie, ostatnia runda. Dzinold jest ciuciu babką i to jest największy p z tego towarzystwa, więc ja zostaję na respie? Nie idę. <laughs> Co, lecimy?
Patrzcie, jak on wygląda.
Zjebany laczek przesyła dziesięć złotych. Witam Kasiu, co byś zrobiła, gdyby Remek ci zagroził, że jak mu nie będziesz lizała stóp, to cię rzuci i żryj to szybciej, smacznego.
To bym spakowała siebie, kota i bym wyszła. A żreć to możesz sobie ty. Ja kulturalnie konsumuję śniadanie, obiad, kolację. Więc pozwól mi się delektować moim jedynym posiłkiem w ciągu dnia. Liż mi stopy, Remek!
Obrzydliwy jesteś. Chciałam sobie kulturalnie kurwa zjeść łososia.
A dostał? Dostałeś?
Nie.
Jak? Dostał, dostał!
Ale go roz... Kręgosłup i prosto w odbyt dostałem. Ale szczypie, k***a.
No szczypie, ja też. Ja dostałem tu pod poślad. Od bandury K***a, ale jestem tak wkręcony, tak od...
C S-owiec, widzowie. Dobra, dobra, dobra. Trzy, dwa, jeden, Bungee!
Mork Łaziek był nieśmiertelny i chuj.
Co tam?
Dlatego ja wolę nie ryzykować. Tak.
No jest głupi, ten stoi, a kaleson podbiega i przepraszam, mogę kartkę?
Dobra, w chuj, mam kurwa plecy, jakby mi ktoś te bańki takie porobił.
Dobra, ostatni restart, dawajcie. No powiem tak, no Gini zbiera żniwa, C S-owie, C S-owa głowa. Dobra, gotowi?
Tak. Tak.
Trzy, dwa, jeden!
Merghani gotowy? Gotowy na kampienie dalej?
Chcesz tu posiedzieć?
Dalej, chodź kurwa, pokażę ci jak zdobyć. Panowie, to jest ostatnia szansa! Na, na trzy cztery wszyscy na niego!
A, śmieciu! Ty szmatławcu! O, szmata!
Bawimy się, bawimy się!
Jeszcze raz, ja muszę zdobyć kartkę.
Mork też dostał, to ile mamy żyć? Ja już padłem, już koniec. Mork też teraz dostał?
Tak. Słuchajcie widzowie, jak będzie dużo łapek w górę, czyli jakieś sześćdziesiąt tysięcy, to robimy wersję suspensory na jaja, tylko będą kolory drużyn i w gaciach. W sensie, no, na golasa, nie? Także zostawiacie łapy w górę.
O nie!
sześćdziesiąt tysięcy łapek w górę.
Zuby, kurwa, i zuby.
Do pół miliona, nie
Do pół miliona.
Pół miliona, pół miliona.
Gotowi?
A.
Trzy, dwa, jeden, bungee!
Dostałeś?
Dostałem. Tutaj, strzelaj przed siebie!
F. Nie widzicie mnie? Czy widzicie? Nie wiem, czy sobie mogę podubać w nosie.
Widzimy, tak możesz. Hmm. Dzięki, dzięki. Widzimy, możesz. Hmm. Tym razem nie blue screen. Tytuł zmienię od razu? Ale to nie był moja wina, to nie mój blue screen, to Twitch. W końcu cały Twitch przeżywa to, co ja <laughs> od miesiąca. Puh. No. Dobra, to poczekamy, aż się naprawi i ja se w pasjansa zrobię, dobra? Hmm.
Złotych.
Cztery, siedem, pięć, sześć.
Nikt do niego nie chce podejść. Dwie karteczki.
Tubę.
Dobra, dawaj.
Dobra.
A Morksa stoi na respie, jak tu i mówi tubę.
Dobra, dawać jeszcze, musicie coś zebrać.
Dalej, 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 gramy. Widzowie, zmieniamy zasady, bo tego s***a łysego z C S G O ciężko podejść, więc wspólnie ustaliliśmy, że dwie karteczki, bo nikt do niego nie chce podejść. Dwie karteczki, kto pierwszy weźmie, każdy wraca teraz do gry, wygrywa po prostu tą mapę. Więc jedziemy. Trzy, jeden, Bungee!
Dwa. Au! Ała, ała, stój! Śmieciu! Ale mi z***ał w łapę!
Mam!
Plecy! Kurwa, zacięło mi się.
Są trzy karteczki zabrane?
Ja jedną mam.
Trzy, trzy, dobra. Kaleson, Tuszon, Mork, walka o finał, a my z Patryczkiem tutaj pochodzimy.
Ja w kolejnej edycji chcę być tylko i wyłącznie ciuciubabką, nie?
Tużel ma punkt, Kaleson ma dwa i Mork ma jeden.
Czyli wygrywa?
Jak Kaleson ma dwa?
Kaleson.
Kaleson.
Za pierwszą tą.
Brawa! X Kaleson!
Wygrywasz pięć tysięcy złotych.
pięć tysięcy.
pięć koła dla ciebie.
Dziękuję.
Na co przeznaczysz pieniądze?
A pójdę z wami na obiad po prostu, chłopaki.
Wow!
Tak się robi, no.
Mam nadzieję, że się podobało. Troszkę chaosu, bo to jest Bungee.
Ale tak, ale po to są takie odcinki właśnie, żeby później jeszcze je bardziej dopieścić i zrobimy coś zajebistego.
To była wersja alfa, później będzie beta, a ostatnia wersja to będzie po prostu taki odpał, że uh.
Mam do was prośbę, oglądajcie Kalesona, oglądajcie Morka na Twitchu. Są od nas ekipy, tak naprawdę występują ciągle na kanale Bungee, także macie w opisie ich Twitche, czy Twitcha.
X Kaleson i Mork.
X Kaleson i Mork.
Dzięki chłopaki.
oglądajcie, Oglądajcie.
Dzięki chłopaki za wystąpienie w tym odcinku.
Subskrybujcie Bungee, subskrybujcie Bungee, bo na pół milionów damy wam ognia.
Serio. A już jest niedaleko, bo już widziałem trzysta pięćdziesiąt tysięcy ostatnio złamaliście. Zdziwicie się w chuj.
Dobra. To co? trzy, dwa, jeden, Bungee.
Ja to jestem zawsze zdziwiona, że oni nie, nie trafiają do szpitala po każdym odcinku.